Proszę Państwa, prowadzimy zbiórkę podpisów pod referendum w sprawie odwołania prezydenta miasta Piotrkowa Trybunalskiego oraz Rady Miasta, która cynicznie, bezwzględnie, w sposób nieuprawniony, ale też w sposób chamski, powiedzmy sobie szczerze, pokazała swój stosunek do mieszkańców Piotrkowa Trybunalskiego. Ja dzisiaj z tego miejsca apeluję do wszystkich mieszkańców Piotrkowa Trybunalskiego, ale również do wszystkich Polaków. Kwestia dotycząca referendum jest kwestią pokazania czerwonej kartki polityce migracyjnej. Dzisiaj pan prezydent, notabene pójdziemy do sądu, panie prezydencie, już niedługo spotkamy się w sądzie za te kłamliwe i oszczercze słowa, które pan powiedział. Już moi prawnicy przygotowują dokumenty. Ale trudno od pana wymagać tego, żeby pan mówił prawdę, jeśli pan z taką łatwością potrafi oszukiwać ludzi. Tak więc dzisiaj pan i pańscy koledzy kłamiecie. Kłamiecie i poniesiecie za to konsekwencje. Konsekwencją będzie to, że na jesieni, na politycznych taczkach wywieziemy was z tego budynku. Dlatego, że Polacy, dlatego, że Piotrkowianie nie chcą migrantów u siebie w mieście. Polacy nie chcą migrantów u siebie w Polsce. Dzisiaj widziałem to na ulicach Piotrkowa. Tak, bo zbierałem dzisiaj podpisy jak inni wolontariusze. Proszę Państwa, chęć do wsparcia naszej inicjatywy jest ogromna. Zbieraliśmy naprawdę mnóstwo podpisów. Teraz wyszło już słońce, ale wcześniej padał deszcz i w tych nawet trudnych warunkach naprawdę osiemdziesiąt procent ludzi zaczepianych przeze mnie, czy proszonych o to, żeby podpisać, żeby podpisać się pod referendum, odpowiadało pozytywnie. Dlatego idziemy po was. Idziemy po was. Idziemy zdrajcy polskich interesów. Idziemy sprzedawczyki, ci, którzy chcecie nas narazić na niebezpieczeństwo. Chcecie narazić na niebezpieczeństwo nasze dzieci. Idziemy po was, bo kłamiecie i oszukujecie. Najpierw mówicie o tym, że miasto straci pieniądze i używacie szantażu do tego, żeby, żeby zmusić mieszkańców do budowy, do zgody na budowę czy stworzenie Centrum Integracji Cudzoziemców. Stworzenie, stworzenie, żeby otworzyć taki, taki punkt. Najpierw mówicie o tym, że jesteśmy zadymiarzami, że nie mamy prawa się tutaj martwić, bo cały świat tak robi, a my będziemy integrowali tych ludzi lepiej. Potem ściągacie księdza, którego używacie jako narzędzia do tego, żeby poskromić, poskromić nasze obawy. A dzisiaj mówicie, że jesteście już przeciwnikami. No proszę bardzo, jaki wspaniały sukces. Sukces.
Piotrkowianie, odnieśliście już pierwszy znakomity sukces. Ci ludzie jutro będą głosowali, że już są przeciwko migrantom, że już ksiądz głupoty gadał, że już nie będzie żadnego zatrzymywania pieniędzy, że już dzisiaj zmieniła się ich optyka. Zmieniła się, bo się boją, bo wiedzą o tym, że jak pójdziecie i skorzystacie z przysługującego wam w demokratycznym państwie prawa, to ci ludzie znajdą się na bruku. I dzisiaj ci kłamcy, po prostu obawiając się o własne stołki, będą wciskali wam kit, że są już przeciwko. Nie wierzcie w to. Działamy, zachęcam wszystkich, żebyśmy wspólnie zbierali podpisy, żebyśmy wspólnie pokazali im czerwoną kartkę, żebyśmy wspólnie pokazali całej Polsce, że w Piotrkowie Trybunalskim dokonała się wielka rzecz. Wielka rzecz, która będzie punktem przełomowym w zatrzymaniu paktu migracyjnego, w zatrzymaniu masowej migracji narzucanej nam tutaj przez Brukselę i przez Berlin, akceptowanej przez rząd Donalda Tuska. Wiem, co mówię, bo widziałem, jak wygląda sytuacja na granicy z Niemcami, gdzie Polska odpuszcza zupełnie tą granicę, kontrolę nad tą granicą, a Niemcy przerzucają w sposób nielegalny i bezprawny.